Siemaneczko, cześć. Kolejny tydzień minął. Wjechał piąty sezon dzisiaj. Ale nie o tym, mamy przeszkoloną piąteczkę w Akademii do odebrania. Także zobaczymy, czy tym razem szczęście nam dopisze. No już nie wiem, która to wymiana. Także życzę powodzenia. Lecimy.
Porozumienia w kwestiach bezpieczeństwa.
No to polecieliśmy.
Kwestia bezpieczeństwa do przodu i to porozumienie jest osiągnięte.
Chwilowe opóźnienie. Dobra.
Pozostała ta druga ważna część, czyli kwestii pracowniczych.
No to jeszcze raz.
Że na takim etapie jesteśmy zarówno ze strony zarówno agencji,
Ach. Kolejny Rysiek. Rysiek, nie potrzebujemy cię. Aha.
Szanowni Państwo,
No, nieprzygotowany. Żarcia nie ma.
że ten proces, w którym Państwo się znajdują, on trwa prawie 2 lata.
Mięso wyszło. Dobra, to nam styknie.
Ja pamiętam.
Zobaczymy, jak tam piąty sezon pójdzie. Może coś zalosujemy jeszcze.
Versus kontrolerzy ruchu lotniczego. Na razie oczywiście porozumienia w pracy cały czas transmitujemy w Polskim Sejmie w TVN24 do
Póki trwa. Mamy 4 dni prawie, także zobaczymy. Trzymajcie się, widzimy się za tydzień, narka.